Dobra, i walimy po tych schodach.
No wiesz co, jesteśmy w Kazimierzu, zwiedzamy z dzieciakami.
I idziemy.
You have to get loud. No, you bite my dick, motherfucker.
Dobra, nie uciekajcie, nie, nie. Ty, ale ja na tą wieżę, bo za ten wjazd zapłaciłem, nie wiem, o co chodzi z tą wieżą. To wyjdziemy. Ty idziecie? Idziecie tu? Damski strój dworski.
O kurde!
Co? Normalnie chodź.
Czekaj!
Poczekaj. Stopka naczynia szklanego. Jak to na zamku. No pies też niech się wbija, no co ja poradzę. O rany. Tutaj coś robili, ale nie wiem, o co chodzi. Może kogoś więzili tutaj.
Powoli.
W tym. Król Kazimierz Wielki.
Tak, czy jest tu dobrze?
Co?
Jest ci tu dobrze?
No, jest dobrze.
Bo tata ma tą klaustrofobię.
Nawet bym mógł taki pokój mieć. <laughs> Tylko by musiał być ten.
Zobacz, na mnie suknia.
No, niezła jest. Chodźcie, bo ja...
Hello everybody!
Porobić.
Oh my goodness!
Zobaczcie. Ty, niezła jest ta wieża widokowa.
A tu mogę puścić tak?
Poczekaj.
Nie chcę już.
Uważaj, żeby ona nie skoczyła, bo ona lubi sobie...
What the heck?
Tutaj będzie dobry widok. No.
Oh my god!
<laughs> Niezły widok jest.
Nie skocz.
Luk. O człowieku, jaki widok.
No.
Nie, bo to będzie
Czekaj, nakręcę im tam. Tylko nie wiem, czy nie. Nie, nie wypadnę.
na mój telefon, a nie na własny.
No mi przyszło.
Mi też prześlesz.
Nieźle tutaj jest. Czekaj, weź, żeby ona nie ten.
Ona jest ciekawa.
No.
Widoki? Nowe miejsce.
A tam jest ta wieża, zobacz. To już wiem, o co chodzi z tą wieżą. To jest tamta wieża widokowa, widzisz?
Oj, on chyba 20.
Zobacz. To jest tamta wieża widokowa. O, tam trzeba iść.
A w Lublinie jest dokładnie to samo, wiesz?
To jest spoko, coś tam ogarniemy.
O!
Można tylko takie przechowania pogodowe, bo
Nie ma krat w oknach? Każde okno bez kraty.
Ja by tu mogła myśleć.
Nikola!
No?
Chodźcie tu wpuszczę, to pieniędzy na wyciągasz.
Co?
<laughs> Pieniędzy na wyciągasz. <laughs> No, wrzucałem tu pieniądze, pełno pieniędzy jest.
Weź.
Mogę wejść.
Nie no, żartowałem.
Nie, no tata żartował.
Ej, jakby to wszystko policzyć, to ile to łącznie jest? 2,5 tysiąca albo 10 tysięcy.
Więcej.
Ale jak się odbiera? Kurde, to jest mokre, ja zrobiłam szparę.
Tam rzucają na szczęście. Oj, Wena.
No brakuje tych krat w oknach.
Daj mi.
Co chcesz?
Ciężko, ciężko. Uuu, lochy jak na Białołęce.
Pokaż, pokaż.
I kłódka jest. Cela. Cela numer.
Wena. Wena.
Dobra.
Fatalne.
Niezłe klimaty tutaj są. Naprawdę jest nieźle.
Na zamek.
A teraz na wieżę. Stąd. Stąd.
Tylko na zamek.
Tu.
Come on.
Tata ma bilety wstępu.
Mam. <laughs> No, chodzimy.
Ty, jaki to jest trening w ogóle?
Uwaga, ślisko. No dobry trening, dobry trening. Powiem wam, po tych schodkach jakbym pobiegał, nieźle by było.
Nie no. No, ale no to sobie
Sporo tych schodków.
Ale czekaj. Tata jest za tobą.
O.
Ja widzę, że Nikola się rozumie z Weną.
Ta. No, wyszliśmy. I jeszcze tyle. Dobra.
Gwałci jest.
Nagrywam. Nagrywam, ale powiem ci, ciężko mi jest wejść, bo jest wąsko.
Wiem, to jest strasznie wąsko.
A, tutaj takie coś.
Dlatego ja bokami chodzę. Patrz na to.
No. Poczekaj, bo się...
Haha. Tower.
To sobie przeczytają później, ktoś zastopuje. Albo ja sam to później poczytam. Ty gdzie teraz?
Hej.
A, poczekaj.
Tutaj jest ten...
No. Dobra. Dawaj na górę.
Pukam do niego. O Jezus. No oczywiście już tu byłyśmy z mamą. Są pieniądze jakieś w ogóle w tej beczce. No, tato, nagraj to.
Poczekaj.
Już mało przed nami.
Tam jest są.
Aha.
O nie, jestem tak mówił. Zobacz.
No.
Pieniądze tam wrzucali.
Mhm.
Ta, mówi, że lizaki jakieś były przy kogutach. 200 metrów pod górę. Jakaś góra. Jaka to była góra Trzech Krzyży?
Góra Trzech Krzyży.
No, góra Trzech Krzyży.
Uwaga, bo się paćka.
I 200 metrów, dobra, drałujemy. Tędy.
Bo to jest nawet pokazane.
Ale bym pirueta zrobiła, widziałeś? O matko.
Prawie to na... Dobra figura, dobra. Zapraszam Was na trzecią część z Kazimierza.